No to po pracy na dzisiaj. Dobra, biegniemy na taras. Uhuhu. Szybki sprint po ogródku, w deszczu. Zaraz telefon będzie się darł, że zamoczone gniazdo ładowania. I mamy spokój. To już można nazwać konkretnym deszczem. Stracona sobota. Po burzy zawsze wychodzi słońce i coś w tym jest. Wczoraj było dosyć grubo, a dzisiaj widać, że pogoda się zapowiada fajna. Może się uda gdzieś wyskoczyć tutaj w pobliskie krzaki i zobaczyć, czy jakieś grzybki się nie pojawiły. Bo wczoraj, e, wczoraj byłem, ale jedyne co znalazłem to to i to, a to trochę tak nie bardzo. Dolało fest, to widać, że e, no nawet są te takie wulkaniki po deszczu. E, nie widać jakichś strat. Akurat tutaj tak jakoś tak było zacisznie, że mocno, no, no wiało, rzucało troszeczkę tymi drzewami, ale, ale raczej ten wiatr szedł tak troszeczkę wyżej niż tutaj przy ziemi. No i dzięki temu nie widzę, żeby coś było tragicznie, jeśli chodzi o, o straty. Dobrze, niech to trochę przeschnie i wezmę się dzięki temu zaraz tutaj za, yy, jakby to powiedzieć, yy, no, zbieranie pomidorków, bo jest tego dużo, trzeba było to już pozbierać. Ale najpierw zerkniemy na to, co, o, o czym ostatnio sobie mówiliśmy. O! Tak wyglądają moje grzybki po dwóch dniach od momentu nagrania tamtego filmu. Niestety ślimaki nie dają im żyć, ale załatwimy to inaczej. Dzisiaj uniosę tą tackę do góry. Tak, podniosę wyżej. Znaczy tackę, po, położę tackę, na taczkę pojadę, przywiozę tego brosa, czy jak to tam się zwie, na, yy, na tego, na ślimaki i rozsypię pod, pod balotem na plastikowej tacce, a balot ustawię na dwóch cegiełkach. Liczę, że to po prostu, no chociaż troszkę minimalnie mi zatrzyma te ślimaki, bo no chciałbym coś zebrać z tego, a jak widzicie, No tragedia, tak? Jeśli chodzi o wyżeranie, to jest po prostu dramat. Wcząchają bardzo szybko to i no, grzyby znikają po prostu w moment. A natomiast ogródek, przejdźmy się, zobaczmy, bo powinienem już tak na czysto, czysto teoretycznie mówię, pozbierać. A, czy tą dynię, czy tutaj te, czy tamtą, to już wszystko jest gotowe. Oczywiście przepióry tłuką się równo tutaj, bo chcą jeść. O. Bardzo towarzyskie. Jak tylko widzą, to wiedzą, że będzie jedzie-, jedzenie. Jak będzie jedzenie, to już, y, że tak powiem, rwą się do kontaktu z, z, ze mną. Te tak nie mają, bo te mają duży dozownik i nie rozsypują za bardzo jedzenia, dzięki czemu po prostu mają go cały czas pod dostatkiem, więc mają na mnie wywalone, a bardziej patrzą, yy, właśnie, co się dzieje. O. Kurczę, tak ostatnio się zastanawiałem, że najchętniej zdjąłbym tą kratkę, tą brązową i trochę to e, odchudził tą klatkę, ale z drugiej strony dalej no, mam ten taki stres, że kurczę, nie wiem, czy ten lis będzie próbował szarpać się z tą siatką i rozerwać ją, czy, czy po prostu, no patrzę na monitoringu, on przychodzi, ale on się nie próbuje w żaden sposób dobierać do klatek. On wchodzi i dostaje się tylko tam, gdzie dostęp jest, no powiedzmy, łatwy. Zresztą ta klatka ma cieńszą tą siatkę teoretycznie, nawet nie próbuje z nią walczyć ani nic robić, więc taki spokój wprowadza mi i boję się, że ten spokój upewni mnie w tym, że no, mogę spokojnie tutaj zrobić, że tak powiem, taką luźniejszą tą wolierkę i wtedy zaatakuję. No ale może się, może się mylę. Mam parę takich kołków, więc postanowiłem, że jedną grządkę może, może mi się uda zrobić właśnie z, taki, z takich żerdzi, tak to się chyba nazywa, yy, stempli budowlanych. Jeszcze z dwa gdzieś tutaj wyciągnę z krzaków po, po, po budowie, pozostawało ich tam sporo. No i może akurat jedna ze skrzyń będzie taka typowa, bym powiedział, leśna. Tutaj ten zakątek taki chciałem, żeby był właśnie drewniano-paletowo-kamienny. W tle są choineczki, więc kompostownik, ta beczka stąd pewnie może nie zniknie, ale zostanie przerobiona, bo mam na nią mały plan. Front od kompostownika też zostanie zmieniony, a ścianka zostanie dokręcona tutaj od boku inna, więc to wszystko się tutaj tak e, powinno troszeczkę zmienić, jeśli chodzi e, o wizual.
Być może no w tej chwili ten kompostownik już jest mi coraz mniej potrzebny, coraz mniej mam tej, tej, tych no materiałów, które mógłbym dawać na kompostownik, że być może po prostu zrobię dwie tutaj duże skrzynie, napakuję tego kompostownika, resztę przesieję i rozrzucę po ogrodzie i kompostownik całkiem zniknie, a tam powstanie jakieś miejsce na coś innego. Aczkolwiek na razie jeszcze ten kompostownik tam musi stać, bo żeby go posprzątać, to potrzebuję raz, że miejsca, a dwa, że materiałów. Przy okazji, jak już tutaj jesteśmy, o, wyjmiemy sobie cukinię i słonecznik, ale wyciąłem kilka gałęzi z ogródka. Powiem tak, takie gałęzie o grubości do kciuka razem z liśćmi, yy, no, takie roz, rozczapiżone. Ten talerzowy rozdrabniacz spokojnie daje radę, tylko z tym, że mówię, że no ostrze, ostrza w nim muszą być zrobione na, na żyletkę, tak? Pobawiłem się diamentową ostrzałką, naostrzyłem najpierw y, tą skośną ściankę, potem ładnie je y, papierkiem wodnym wygładziłem wszystko. No i leci równo. Bym powiedział, że przy rozsądnym wpychaniu, a nie waleniu tam na siłę, to naprawdę nie ma problemu z zatrzymywaniem i stawaniem tego rozdrabniacza, a to jest tylko tysiąc trzysta watów. Są wersje dwa tysiące pięćset i dwa tysiące osiemset, to podejrzewam, że już w ogóle ogień i tam to można śmiało pchać wszystko jak leci. Zaraz zobaczymy, może się uda jeszcze taki kupić. Natomiast wybrałem ten w pierwszej kolejności, a nie frezowy, który też na pewno do mnie niedługo zawita, bo chodziło mi o to właśnie, aby produkować sobie własne zrębki do wędzenia, tak? I druga sprawa, strasznie mnie to interesuje i można powiedzieć taki, no, ciekawy jestem, czy nie dałoby rady na przykład ostrzyć palików sobie na tym, wkładając i przekręcając je przez tamten otwór. No i wygląda na to, że jak najbardziej jest to realne, no więc siłą rzeczy yy, chciałbym z tego zrobić sobie takie urządzenie, yy, jakby to nazwać, yy, jak najbardziej yy, uniwersalne. No i zobaczymy, jakby to spisało się, to by było bardzo fajnie. No, tutaj już jest czysto, posprzątane, klatki nie ma. Jak, jak już wcześniej mówiłem, szykuję ogród do, do przyszłego sezonu. Tutaj <clears throat> póki co zbieramy te drobne pomidorki. O, szklarni nie mogę otworzyć teraz. Aha, bo się zablokowało. Dobra, zdjęcie. Zaparowała szklarnia bardzo mocno, bo wilgoć jest ogromna, a rano wyszło słońce. No ale tak jak mówię, no muszę ją zamykać teraz, póki są tam przepiórki. Choć nie powiem, w produkcji już mamy Wszystko głodne, wszystko chce jeść, tylko wchodzę. No ale koguty dalej luzem latają. <clears throat> Monitoring jest, żeby mieć podgląd. Pomidorki sobie dojrzewają. Tu muszę tego zerwać, bo już się zaczyna psuć. No dobra. Biorę się zaraz za zbiory. A was na chwilę przeproszę. Trochę pomidorów. Zrobimy po prostu przecier, żeby się nie marnowały. Tu jeszcze troszkę wisi do, dojrze-, do, do dojrzewania i taki, które już też można było zbierać i zrywać. Natomiast tutaj no, dwa, no, dwa krzaczki pójdą do wyrwania, to będę miał akurat miejsce, aby przestawić klatkę. Jak będę miał miejsce, żeby przestawić klatkę, będę mógł po drugiej stronie sobie po prostu coś tutaj działać. Natomiast prowizorycznie dokręciłem kawałek deseczki dwiema śrubami, trytytką, dzięki czemu przepiórki tutaj mogą sobie pić. Są tutaj dwa teksasy dorzucone, bo były właśnie podziabane przez koleżanki z tamtej grupy, więc stwierdziłem, niech sobie siedzą tutaj, tu mają cieplutko, jedzonko, wodę i tyle. No i przy okazji produkują obornik. Jedyna lipa to to, że te koguty w to włażą i trochę brudzą łapy, ale no niestety coś za coś. Na szczęście jest tutaj sucho, chociaż nie powiem, no teraz jak padało, to nalało się wody. No ale jak jest sucho, to sobie grzebiąc w tej ziemi czyszczą te łapki i, i, i tyle. Ale właśnie to jest największy problem z tymi łapkami, że jak tylko trochę błota, za dużo odchodów, od razu są bardzo brudne i problem. Zaraz zwiedzimy ogródek, tylko zaniosę pomidory, niech żona już kroi, wstawia tak, abyśmy mogli zaraz wyjść do lasu. No ale po tych ostrych deszczach trawniczek wygląda jak nie wiem co, nie wiem, dywan. Zieloniutki, równiutki, ładny, kosiareczka akumulatorowa pięknie go kosi. Sąsiad też sobie taką kupił. Bardzo fajnie się tym te malutkie ogródki mm, dziabie. Ale dobra, za chwilę. Najpierw, najpierw sprawy ważne i ważniejsze. Pomidory do domu.
Niebo tak troszeczkę sugeruje, że jeszcze coś tutaj może najść, aczkolwiek nie patrzyłem na pogodę.
Tutaj w tych skrzynkach no powoli robię porządek. Trochę kompostu, trochę obornika przemieszałem. No tutaj woda, która padała, wcale dużo jej nie naleciała, to też nie wiem, czy drzewo za bardzo nie odprowadziło na boki tej wody, ale no spadło jej sporo i to takimi zrywami, że aż jestem zdziwiony, że to wiaderko ma w środku tak mało yy, wody.
To jest właśnie ten mój orzech laskowy, o którym mówił, z którego zrywałem orzechy ostatnio na, w narożniku działki. I będzie ich jeszcze więcej, tylko że... Znaczy i orzechów będzie więcej, bo ja, ja zerwałem tylko troszkę. A druga sprawa, no liczyłem, że odrosty wykopią, ale one tak porosły, że tam nie bardzo mam jak wejść i je wygrzebać, więc prawdopodobnie porobię odkłady i chciałbym z pięć sześć krzaczków jeszcze yy, tych, tej jeżyny, tej jeżyny, tej leszczyny posadzić gdzieś za ogrodzeniem, tak aby ona robiła raz, że tło, a dwa, żeby tych orzechów było. To jest fajny, fajny krzew, to szkoda, yy, znaczy fajny krzew, fajny, <laughs> fajny egzemplarz, który ma tych orzechów naprawdę dużo i yy, dobrze owocuje, bo to nie jest pierwszy raz. Dlatego czemu by tego nie powielić. Ogólnie kupiłem go chyba tam za trzy czy cztery złote w Biedronce na wyprzedaży takiego zdechlaka. Szczerze mówiąc wyglądał na suche, na suchy, ale że korę miał jeszcze, pod korą było zielone, no to yy, kupiłem, posadziłem i daje radę. No tutaj te skrzynki no, wymagają niestety yy, mocnej interwencji, jeśli chodzi o, o glebę. Jak podgolę drzewka, to też będzie więcej słońca tutaj. Przynajmniej yy, tak mam w planach, ale mówię, no żywopłot jest jeszcze dosyć delikatny z tej strony akurat. No a jednak zależy mi troszeczkę na tej prywatności, na tym, żeby sobie tutaj na tym ogródku chodzić nie jak na tarasie, na patelni takiej widoczny z każdej strony, a właśnie troszeczkę chociaż zasłonięty. Woda się zaczęła klarować, aczkolwiek nie jakoś bardzo. Widać, że zmącona jest fest. Wczoraj była momentami bialutka, bo tak dużo wody leciało do oczka, że no tutaj się zrobiła fontanna, bo tu mam tak zrobione, że ta woda leci tą rurą z rynny do oczka, uderzała w płotek i robiła się po prostu wielka fontanna, bo jednak no, ta średnica jest troszkę za mała i no i rura, <laughs> woda się piętrzy w rynnie, przez co tutaj robi się ciśnienie i leci tak dosyć mocno. Ale jeszcze przed, a może można powiedzieć między deszczami puściły mi trochę nerwy, bo tutaj już było tak ciężko przejść, wszystko było mokre, że po prostu pod kaszarką obgoliłem ścieżkę z tych traw, które powrastały, więc odzyskałem ścieżkę z kamienia, tak, która miała być, jak zawsze była, tym naturalnym rozgraniczeniem trawnika od tej rabaty tutaj pod domem. No i bardzo mocno obgoliłem, e, można powiedzieć, bardzo mocno obgoliłem lawendy, ale to jeszcze nie koniec, one będą bardziej obgolone, bo ja je muszę doprowadzić do takiego stanu używalności. Troszeczkę tak Nie bardzo jest je jak już przesadzić, ale mam młode krzaczki i myślę nad tym, aby młode trafiły tam do tyłu, trzy sztuki, tak aby się nawet na te kamienie rozrastały, tam szły, bo coś mi nie, coś nie mogę się zebrać, aby tam układać te doniczki i zrobić ten system nawadniania. A wtedy tu w ten front byłby wolny i mógłbym posadzić sobie jakieś tulipany, jakieś e, inne kwiatuszki cebulkowe, czy, czy nawet jakieś, e, nie wiem, śmierdziuchy, tak aby tylko coś tam sobie e, rosło. No i też myślę, żeby tutaj jeszcze wkomponować komarzycę. Ale to się mówię, no proces długotrwały, bo najpierw trzeba te małe przesadzić do tyłu, poczekać aż podrosną, potem wykarczować te większe, bo y, żona nie pozwoli mi usunąć lawendy z ogrodu cał-, całkowicie, a ja bym chociaż jedną wykarczował, tak? Niech jedna sobie tam przy tarasie rośnie, rozrasta się i pachnie, a tą jedną już bym wykarczował, a tu zaczął szykować to i pewnie po cichu tak zrobię, tylko niech pójdzie rodzić. Ja wtedy zaatakuję. A może bym teraz to zrobił, to by szybciej po-, poszła i urodziła. Jak widzicie, papryk mi nie brakuje ostrych. Jest ich naprawdę dużo, dojrzewają szybko i tak bym powiedział bardzo intensywnie, mimo że pogoda jest taka, jaka jest. Więc to jest fajne, bo te sosy naprawdę mi idą. Nie wiem, to działa tak, że im dłużej jesz, tym, tym więcej jesz i tym szybciej schodzą, tak? Pepino jeszcze zaczęło kwitnąć teraz nagle. Tamte. Ciekawe, czy dojrzeją tutaj na ogrodzie, czy może w domu. Zobaczymy. No, cebulkę wczoraj wyrwałem, nie zaniosłem jeszcze do domu. Nie urosła mi jakaś taka bardzo duża. Jest ładna, ale, ale to nie to, prawda? O proszę, o proszę. Poszedł do wody. No, dawaj, dawaj. Za blisko brzegu go rzuciłem. Ale więcej nie widzę, żeby miał. Ale jest podgryzana od spodu. Kurde, taka pogryziona, że niech jej drzwi ściśnie. Mączniak zakichany mi się tutaj wtrążolił. Przepiórki też ogólnie lubią mączniaki. No to tak to wygląda. Cebulkę odłożę na bok. No zaraz, zaraz tu zamierzam wjechać, troszeczkę pozbierać. Tego bakłażana, takie malutkie te mikro. Tu są chyba cztery. To zbiorę je i co? No i myślę nad tym, aby ugrillować je na grillu i zrobić w zalewie takiej do kanapek, jak to robił Kwasior na, no na swoim kanale jakiś czas temu. Tutaj jedna taka cukinia ładna, zostawiona, niech rośnie duża. Znaczy ona już nie drewnieje w tej chwili, ale ja lubię taką właśnie, jak one są już takie zdrewniałe, twarde i to się obierze i robi się leczo, to wtedy w tym leczo te kawałki są wyczuwalne, a nie robi się z nich ciapa. I to jest coś, co mi bardzo smakuje. Natomiast cukinii tak na ogródku już dużo nie zostało. Tam jakieś takie, no widać, ponadgryzane oraz takie malutkie. No i tutaj Karolina na bieżąco już zbiera, przerabia te większe ze skrzynek, więc yy, Nie ma w tym roku tego tak dużo jak, jak do tej pory. Trochę przez pogodę, troszkę też przez tą moją zachłanność gęstego nasadzania, tak? Zwłaszcza, że wiadomo, że takie gęste nasadzanie sprawia, że ziemia się wyjaławia i ona naprawdę ma braki, jeśli chodzi o składniki odżywcze. No ale niestety, no już tak mam i tu nic nie poradzę. Arbuzik jeszcze ma żywą końcówkę, więc nie zrywam. Niech leży w opór ile, ile się da, tak? Jeśli chodzi o mój imbir, no to się prezentuje w taki oto sposób, że tutaj czubek zaczął w jednym pędzie gnić. Natomiast widać, że poprzerastał tą donicę. Chce wychodzić, no i pewnie zaraz wyjdzie, bo tak czy siak muszę to podzielić na, na kolejne porcje. Dalej nie ma w centrum ogrodniczym tych tacek, które potrzebuję, a bardzo je potrzebuję, bo bez nich nie zrobię ławy i nie zrobię miejsca na uprawę roślin na poddaszu. Tam już sobie muszę też haczyki przygotować do powieszenia lamp. Przede mną sporo pracy. No ale, ale to wszystko w swoim czasie. Na razie chciałbym dokończyć tutaj sprzątanie ogrodu, przycinanie drzewek. Jak widać, brzoskwinię prostuję o dom, bo była już tak przechylona na prawą stronę, że stwierdziłem, że no nie chcę, aby to się pogłębiało. Kawał liny tutaj do słupa i niech się naciąga. Myślę, że na przyszły rok będzie prościutka. Znaczy pień już jest prosty, a nawet się zastanawiam, czy lekko jej nie przegiąć w stronę domu, ze względu na to, że zawsze wieje od pola właśnie tak jakby teraz od lewej do prawej strony, co powoduje, że ona się przechyla na stronę drogi. Tu z dołu też zamierzam ją podgolić, czubek przyciąć, tak aby te brzoskwinie rosły sobie na pewnym poziomie, a tu pod spodem było w miarę przejrzyście i łatwo do przejścia. No bo jednak też trzeba brać pod uwagę to, że te drzewa w końcu mi strasznie zacienią tą szklarnię. A ta szklarnia już jest dosyć cienisty, w cienistym miejscu i to powodować będzie mi zmniejszenie plonów i to znaczne. Raz, że ten żywopłot, dwa, że te drzewa. No ale jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co się ma. Jak na początku wydawało mi się, że będę miał tylko jedną dużą e, tykwę, tak? To widać, że tutaj te mniejsze też zaczęły rosnąć i tam jest kolejna, tak? Niżej kolejna, kolejna, kolejna. Zaraz będę musiał tutaj kombinować, żeby coś podeprzeć, bo mi się zaczną zrywać. Tutaj na tej gałęzi, na tym odroście, wszystkie, które się pojawiają, gniją i odpadają. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czemu jest taka ogromna różnica, że na jednej gałęzi, na jednym pędzie rosną, zawiązują się po kilka sztuk, a drugi już <clears throat> zero zero nic.
<coughs> Przepraszam. Myślę nad tym, żeby zrobić jakąś taką belkę wzdłuż domu i w przyszłym roku po prostu puścić sobie po belce e, jakąś tykwę, niekoniecznie tą samą, może jakąś inną. Niech sobie tak się owija i rośnie. Chociaż ja jestem, mówię, pazerny na dynię i każde takie miejsce, gdzie którym mogłaby rosnąć tykwa, od razu zaczynam e, no, patrzeć pod kątem dyni. Tej to mi zawsze brakuje. Ciekaw jestem, czy ta dojrzeje. I coraz bardziej się zastanawiam, czy to też nie jest lunga, bo lunga i dokładnie tak samo wygląda, jak była mała, aczkolwiek no, wyglądem mi bardziej przypomina właśnie piżmową póki co. O, tutaj już też powoli mógłbym się brać za zbiory i karczowanie tych dyń. Wtedy miałbym tutaj pustą przestrzeń i łatwiej by było się ruszyć, aczkolwiek z drugiej strony gdzieś w głowie cały czas no szkoda, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. Tak samo jak pomidor jest ładny niby do zbioru, a zawsze go tam szkoda urwać, ale go urwę, bo i tak już zaraz niedługo zaczną się coś z nimi dziać. Takie pomidorki twarde. Pójdą na kanapki zaraz na śniadanie. Dobra, kończę. Mam nadzieję, że mieliście udany weekend. Albo chociaż będziecie mieli udaną niedzielę i odpoczniecie przed tygodniem. Dla niektórych pewnie ciężkim tygodniem pracy. Niektórzy jeszcze urlop mają, niektórzy zaczynają, niektórzy kończą. Ja w tym roku urlopem się nie nacieszę. Znaczy, nacieszę się nim bardziej niż kiedykolwiek indziej, jeśli chodzi o sam urlop. Natomiast nigdzie nie zamierzam wyjeżdżać. A i tak będę przyzwyczajał się pewnie dosyć długo do nowej rzeczywistości. Cześć, miłego i na razie, hej!